Oto 5 powiatów z największym bezrobociem. Sprawdź, czy jest tam Twój. Wskaźnik bezrobocia w Polsce w końcówce minionego roku nieznacznie wzrósł. Niemniej jednak przez cały 2024 rok był on na poziomie około 5%. Krajowa stopa bezrobocia nie oddaje jednak realiów rynku pracy na lokalnym poziomie, ponieważ są regiony, w których brakuje ofert pracy, ale są również regiony, w których brakuje rąk do pracy. A oto 5 powiatów z najwyższą stopą bezrobocia rejestrowanego na grudzień 2024. Na miejscu piątym powiat strzyżowski, województwo podkarpackie, gdzie bezrobocie wynosiło 17,2%. Na miejscu czwartym powiat przysuski, województwo mazowieckie, gdzie stopa wynosiła 17,9%. Na miejscu trzecim powiat leski, województwo podkarpackie, z bezrobociem na poziomie 19,2%. Na miejscu drugim powiat brzozowski, województwo podkarpackie, z bezrobociem na poziomie 20,7%. I na miejscu pierwszym powiatem z najwyższą stopą bezrobocia był powiat szydłowiecki, województwo mazowieckie, z bezrobociem na poziomie 23,3%. Z kolei powiatem z najniższą stopą bezrobocia był powiat poznański w województwie wielkopolskim, gdzie wynosił on tylko 1%. Dla porównania, na początku lat 90. w Polsce nastąpił gwałtowny wzrost bezrobocia spowodowany transformacją ustrojową. W 1990 roku stopa bezrobocia wynosiła około 6,5%. Jednak już 3 lata później bezrobocie wzrosło do poziomu 16,4%. Za szczyt bezrobocia w tamtym okresie uznaje się lipiec 1994, gdzie bezrobocie wynosiło prawie 17%. Co sądzisz o tych danych? Czy w Twoim regionie jest problem ze znalezieniem pracy? Daj znać w komentarzu i nie zapomnij mnie obserwować, aby nie przegapić innych ciekawostek ze świata finansów i nie tylko.